Siemaneczko moi drodzy, tak jak wspominałem w ostatnim materiale, już jest event Świętego Patryka, czyli teraz najlepszy event na zarabianie monet, aczkolwiek nie tak dobry jak w zeszłym roku, bo w zeszłym roku, jeżeli pamiętacie, za każdą złowioną rybę, jeżeli mieliście konto premium, dostawaliście dwie monety, co bardzo fajnie wychodziło tutaj w sklepie, jeżeli, czekajcie, braliśmy za siedem monet, braliśmy trzynaście, trzynaście przynęt i za to dostawaliśmy po dwie monety, czyli dostawaliśmy dwadzieścia sześć monet, inwestując siedem, czyli już mieliśmy dziewiętnaście monet na plusie. Z tego, co się orientuję w tym roku, co widziałem na Steamie, napisali, nie ma tego, czyli dostajemy za każdą rybę mm, jedną monetę, no to już trochę, trochę, trochę tracimy <laughs> względem oczywiście zeszłego roku. No ale to zobaczymy, może jeszcze wrzucą, może jeszcze to wrzucą, bo powiem wam szczerze, że no według mnie szkoda, szkoda, bo to z ich strony też fajna opcja, żeby troszeczkę gotówki zarobić, bo wiecie, no nawet, nawet na ten event ludzie, ludzie by sobie kupili premium, no dajmy na to, no, no na, na miesiąc, no, no nie, nie, niech będzie, czy nawet trzy czy cztery dni, to zawsze tu dolar, tu dolar i troszeczkę i tego hajsu by mieli, a tak moim zdaniem zrobili sobie strzał w kolanko. No i jak widzicie, mamy tutaj jedną monetę, nie dostajemy, nie dostajemy zwykłej kasy, także tak teraz będziemy przez czternaście dni sobie tutaj e, grać <laughs> i wędkować. Oczywiście dla tych, którzy mają więcej gotówki, ja tutaj wam na górze daję filmik, e, gdzie omawiam cały event, bo nie będę tego robił w tym roku. E, totalnie nic się nie zmieniło. Miejsca, miejsca wędkowania są te same, przynęty są te same. No ja generalnie polecam wam e, tutaj tą albo Brazylię robić, albo Wyspę Niebieskich Krabów, albo Michigan. To chyba były najlepsze miejsca, gdzie, mm, gdzie się łowiło te ryby. Z tego względu, że biorą tylko i wyłącznie nam te ryby eventowe na te przynęty. Także nie tracicie ich na, na inne ryby. Mm. Dzięki czemu zarabiacie, nie? No bo wiadomo, że jak kupicie w sklepie, sobie wejdziecie w te, kupicie za siedem monet trzynaście koników i pójdziecie na jakieś skalne jezioro robić na przykład tą misję. Nie, nie wiem, czy ta misja jest na skalnym jeziorze, ale przykładowo, na, pójdziecie sobie na skalne jezioro, no to wam pstrągi wy, wyżrą tam, nie? Że okaże się, że nawet nie, nie zarobicie jednej monety, wręcz stracicie. Także z tych, z tych sprawdzonych łowisk to tak jak mówię, Wyspa Niebieskich Krabów, tutaj Brazylia i Michigan to są łowiska, gdzie Nie zdarzyło mi się, żebym tracił, mm, tracił przynęty na jakieś inne ryby, co odpalając zeszłoroczne live'y, mm, no pamiętacie, trochę tych chyba ze półtora tysiąca tych monet zrobiliśmy, także, także spoko, da się, tam nie, niektórzy to po, po dwa tysiące z kawałkiem, ale to cisnęli oporowo, nie? Mm, także tak to wygląda. Mam wrażenie, że troszeczkę są e, brania słabsze niż w zeszłym roku. Jeszcze sobie później zobaczę, czy nie zmniejszyć, e, nie zmniejszyć sobie haczyków na mniejsze, na jedynki. Aczkolwiek wydaje mi się, że łowiliśmy na dwójki w zeszłym roku. Nie, nie jestem tego do końca pewien. No pogodę mamy w każdym bądź razie, w każdym bądź razie pogodę mamy dobrą. Mm, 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 mm. I co jeszcze? A, no właśnie, bo zacząłem mówić i, i straciłem wątek. Dla osób oczywiście evencik możecie sobie łowić na to, co znajdziecie, ale dla osób, które mają dużo więcej gotówki, no to skaczecie sobie po mapach, tak? Raz na dobę możecie sobie wejść na mapę i ze srebrnego garnka, ja wszedłem chyba teraz na pięć map i z, każdej, z każdego z tego srebrnego garnka e, dostawałem przynęty, także bardzo fajnie, że nie leciały jakieś głupoty, mm, a ze wszystkich dostałem albo koniki, albo robaki, albo te owoce piklowane, także, także spoko, bo spoko, bo bo wiecie co, bo kilka mam. Także mam jedenaście tych piklowanych owoców i tutaj a, gdzieś miałem chyba dwadzieścia pięć robaczków i dwadzieścia osiem koników, także dwadzieścia pięć robaków, takie. Także kilka, kilka sobie tych, yy, właściwie to dlaczego by nie, nie dorzucić piątej wędki. Także na, na pewno kilka tych monet sobie dorzucę, no ale tak jak mówię, to jest dla osób, które mają e, duży portfel, no bo jednak rundka po tych wszystkich łowiskach raz na dobę przez trzynaście dni eventu, no to się robi ładna sumka, wiecie, tu dziesięć tysięcy, tu dziesięć tysięcy za wejście, tu pięć tysięcy, mm, ale jak robicie to codziennie, a na tych rybach, jak widzicie, nie zarabiamy, no to przy moim koncie z wysokim levelem żaden problem, bo ja sobie później to odbiję dosłownie w jeden dzień gry sobie ten event jakby tutaj gotówkę zwrócę, ale dla osób z niskim levelem, no to na pewno to może być problem. Wtedy, wtedy bym się bawił po prostu, jak macie dużo czasu na granie, to bawiłbym się tak, że sobie te tanie łowiska obskoczyć, czyli tam wiecie, jakieś yy, Mudwater, jakieś te pierdoły, takie, które są tanie po prostu. Zebrać sobie tam przynęty, a resztę po prostu za złote monety kupujecie, no No, no nie jest tak kolorowo jak w zeszłym roku, ale i tak jesteście, no pięć złotych monet jesteście na, do przodu na każdych trzynastu sztukach sześć, bo siedem monet za trzynaście sztuk, łowicie trzynaście ryb i, i zarabiacie sobie w ten sposób. Także taki evencik, yy, bardzo fajny event, szczególnie jeżeli planujecie robić przyszłe eventy, ponieważ w tym evencie możecie zarobić tyle złotych monet, że później wam wystarczy na przykład, żeby robić event, yy, wiecie, halloweenowy, tam trzeba będzie coś kupić, jakieś przynęty, jakieś tam pierdoły za złote monety, no to właśnie w tym evencie te monety możecie sobie na resztę eventów zdobyć. No tylko, tylko tak jak mówię, no to trzeba już siedzieć, bo, bo nie ma takiej fajnej przebitki jak była w zeszłym roku, więc e, no ale da się, da się. No jeżeli, jeżeli w godzinę złowicie sto rybek, no to na pewno będziecie na tym e, trochę tych monet zarobicie sobie, nie? Aczkolwiek mam wrażenie, że brania są yy, słabe. Chyba że nockę trzeba by zobaczyć, ale to, to jeszcze się, to jeszcze się sprawdzi. Ja dzisiaj sobie tylko tak na szybko przed robotą odpaliłem, żeby, żeby wrzucić. O, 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 o. Nie wiem, czy nie przesadziłem tutaj. No, na Zeusa to może być trochę zabawy. Na Zeusa, na... O matko, na Brutusa. <laughs> I w dniu dzisiejszym też w ogóle weszła aktualizacja, wiecie, na telefony. Także na telefony jest Dnipro dostępne. Rzeka Dniepr. O. Nie wiem, dlaczego ja cały czas to Dnipro. Ale tak, rzeka Dniepr jest dostępna na mobilkach. Także całkiem, całkiem fajnie. <laughs> Że w końcu dali. No powiem wam, długo, długo im się zeszło, ale jest. No i tak to leci, widzicie. Branko, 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 moneta do monety. Ja sobie później oczywiście to, co, to, co kupię, no to też będę brał tutaj za te... Mam trzy tysiące sto siedemdziesiąt siedem. Nie zakładam, że będę dużo grał, także, mm, także tak. No nie, nie spodziewam się tutaj jakiegoś dużego wyniku, że zrobię na tych monetach, ale może z trzysta monet sobie nabiję. Tak naprawdę te monety, jeżeli nie...
No nie są one niezbędne, nie oszukujmy się w tej grze. Dużo, dużo bardziej liczy się jednak gotówka i wbijanie sobie levelu na sprzęt niż te monety, bo tak naprawdę za jakieś rozwijanie tam ekwipunku, no teraz na tym łowisku morskim, no to troszeczkę można naboje powydawać i tak dalej, ale na razie tak generalnie jakby te złote monety tutaj szału nie robią, jeżeli ktoś sobie leveluje konto. Jedyny właśnie plus, no to tyle, że sobie na, na przyszłe eventy, no zdecydowanie na, na pewno to ułatwia działanie na, na innych eventach, no bo jednak nie martwicie się skąd wziąć, nie musicie wydawać złotówek, bo i tak siedzieliście, poświęciliście swój czas, więc, więc macie trochę tych monet. E, no i tak to wygląda, słuchajcie, co ja tu więcej mogę wam powiedzieć? No tak naprawdę wytrwałości tylko wam życzę, bo trzeba usiąść i trzeba teraz po prostu siedzieć i łowić. Tak jak łowicie sobie do tej pory rekordy czy coś, no to teraz sobie łowicie, mm, sobie łowicie rybki. Dalej, tak jak łowiliście. A, jeszcze coś tutaj dodali w jakimś zakładka premium, oferty indywidualne, ale tu są e, monety, że można, jak widzicie, z, z co, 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 co ja chciałem powiedzieć? Mm, że te złote monety, które zarobicie, możecie na te koniczynowe monety wydać, a te koniczynowe monety możecie przeznaczyć sobie później tutaj e, na nagrody, tak? Czyli tak jak widzicie, no ja już tu chyba mam jakby wszystkie zadania mam porobione, jakby cały evencik mam zrobiony, e, tylko, tylko teraz już mogę sobie farmić po prostu te złote monety i je wymieniać. No tu jest jakaś podpórka za sto czterdzieści dziewięć tych e, żetonów, jest jakaś skrzynia, ja chyba tego nie zrobiłem, bo w zeszłym roku pamiętam to na, na motorówkę zbierałem te trzy tysiące monet i, i wymieniłem te monety, także, mm, także tyle, a zostały mi jakieś takie, tą podpórkę w sumie na trzy wędki to może bym sobie nawet i, i zgarnął, tylko ile ja w ogóle mam tych złotych, tych, tych koniczynowych monet? O, siedemnaście. siedemnaście, <laughs> no, no to jeszcze trochę. To jeszcze trochę potrzebuję, a ile tam było? To chyba pięćdziesiąt, tak? Żebym sobie wymienił. sto pięćdziesiąt tych monet. No to tak naprawdę Amazoński labirynt, proszę, robię misję, siedemdziesiąt siedem. Dwa razy misję zrobimy i będzie, no. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Także plan jest taki, żeby chociaż tą podpórkę w tym roku sobie odebrać.
Bo już kajak i motorówkę, czyli te najfajniejsze nagrody według mnie zrobione. Ej, no i tyle, i tyle, moi drodzy. Nie będę wam tutaj przedłużał za bardzo, bo nie ma tutaj o czym mówić. Tak jak mówiłem, tam link do materiału, gdzie omawiam ten event, to wam wrzucę. No i wszystko jest na kanale tak naprawdę, nic się nie zmieniło. Tutaj od, od bodajże czterech lat ten event wygląda tak samo. W pewnym momencie dodali tylko te wyścigi. Mm, mm, mm. I, i tak, i tak. Zadania tak naprawdę są mało ważne, tu jest ważne, ważne jest, żeby robić sobie te, te, te monetki, zbierać i, i później z tego korzystać. Tak to wygląda. Także wielkie dzięki, piąteczka dla was. Ja sobie tutaj siedzę, wędkuję, czekam na klientkę, za godzinę mam. Także godzinkę sobie tu powędkuję, zaraz wejdę na jakiś inny pokój otwarty dla wszystkich i będzie można sobie posiedzieć. Także kłaniam się i do zobaczyska, moi drodzy.